W Polsce po raz pierwszy Dzień Ojca obchodzono 23 czerwca 1965 roku. W tym wyjątkowym dniu z naszą kamerą udaliśmy się do przedszkola nr 5 na ulicy Witosa 10, by za pośrednictwem naszej kamery dzieci złożyły im najserdeczniejsze życzenia.
Czarek. Wiktor. Tymon.
Dziś szczególny dzień, Dzień Taty. Co w tym dniu chcielibyście złożyć swojemu tacie?
Żeby był kochany.
Co jeszcze?
Żeby był bogaty. <laughs>
I co jeszcze?
I żeby portfel był zawsze pękaty.
Małgosia. Asia. Żeby miał dobrą pracę, żeby miał dużo pieniążków i żeby swoje dzieci kochał. Żeby dobrze zarabiał. Oliwia. Natalka. Buziaki czasem dać. Dużo zdrowia i dużo słońca i żeby tata był zawsze uśmiechnięty. Oskar. Julka. Antek. I tata miał dobrą robotę i miał dużo kasy. Żeby mój tata był silny, żeby budował te statki. Żeby był zdrowy. Gabrysia. Maja. Ja nic, bo ja mam wierszyk tylko dla mamy. Julka. Nikola. Żeby był zawsze uśmiechnięty na twarzy. Żeby miał dużo słońca.
Jaki wasz tata jest na co dzień? Co chciałybyście powiedzieć swojemu tacie?
Żeby nigdy na nas nie krzyczał.
Żeby był bardzo kochany, tak?
Bo na mnie mój tato zawsze krzyczy.
A czemu?
Bo jestem trochę niegrzeczna, bo lubię trochę pofiglować. Pogodnie, wesoły. Pogodny. Kochany. Wesoły. Miły.
Czy chodzi z wami na spacery?
Ja chodzę sam. A ja chodzę z tatą, on mi kupuje lody. Mi też. Ja chodzę sam. Ja chodzę czasami. Ja też.
Tata jest ogólnie kochaną osobą.
Tak. Tak.
Czy wasz tata poświęca wam dużo czasu?
Tak. Tak.
Kochacie swojego tatę?
Bardzo. Bardzo. Ja kocham najbardziej. A ja kocham z całego serca. A ja kocham najbardziej. Tato, tato, bardzo cię kochamy.
Tato, bardzo cię
Czy znacie jakiś wierszyk, który chcielibyście z tej okazji zarecytować swojemu tacie? To poproszę.
Ja już nie pamiętam.
Dobrze, ale
Ja mam o mamie wierszyk, a mam o tacie.
ty masz o tacie, ty masz o mamie, a
Ja nie znam. Do czytania gazety, kiedy mama smaży mu kotlet. Do przytulania się do własnej żony. Tak do tego każdy tata jest stworzony. Tato, tato, bardzo cię kochamy.
Bardzo cię kocham.
Tato, tato, że bardzo cię kochamy. Ja już pamiętam. To ty powiedz. A mój tata chodzi ze mną na spacer, na lody i na spacer.
TV Regionalna 24.pl, TV Malbork, TV Sztum, TV Nowy Dwór. Co my tu kręcimy?